Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na głównej serii. W dzisiejszym odcinku, tak jak zapowiadałem, no, oddajemy sobie ten rzepak do olejarni i lecimy sobie z tą pszenicą, żeby dzisiaj ją skosić. Jeśli zostanie nam czasu, to będę chciał jeszcze dzisiaj ogarnąć sobie yy, przynajmniej koszenie trawy. Już tu ciągnik sobie spiąłem, przygotowałem. Yy, więc możliwe, że później chwilę pokosimy i później yy, włączę sobie pracownika na, tym, na tej pszenicy i będziemy działać sobie z yy, te, tą trawą. No tak, żeby dzisiaj przynajmniej skosić tą trawę, bo w następnym odcinku chciałbym... Aha, bo ja tu muszę wysypać jeszcze. Bo w następnym odcinku chciałbym się już zająć tym sorgo, które mamy zasiane tutaj. To jest sorgo, jeśli dobrze pamiętam, tak. Więc chciałbym, chciałbym to ogarnąć, żeby mieć już jedną, te, te koszenie, na, na ten moment koszenie kombajnem z głowy, dokończyć sobie tą trawę i później zacząć działać z, i później sobie zacząć działać z dalszymi pracami. Więc ja Was na samym starcie oczywiście chciałem zachęcić do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że odcineczek będzie Wam się podobał i że chętnie pomożecie mi w rozwoju tego kanału. Zostawicie suba, łapkę w górę, komentarz. No i oczywiście suba z dzwoneczkiem, no bo i włączycie sobie powiadomienia, bo jeśli nie macie włączonych powiadomień i dzwoneczka, no to nie dostaniecie informacji o nowych y, filmach, więc no to jest oczywiście już według Waszego uznania. No mam nadzieję, że y, nie, nie przystopujemy z tym rozwojem, bo rozwój kanału jest mega duży i bardzo Wam za to dziękuję. Więc tak, no przechodząc do sedna dzisiejszego, yy, dzisiejszego odcinka, no to lecimy sobie z tą pszenicą, ale myślę, że tym kombajnem yy, do połowy odcinka powinno być pozamiatane z tą pszenicą. No i zostanie nam yy, ta trawa. No jeśli zrobimy, ogarniemy sobie tę trawę, no to oczywiście lecimy sobie dalej yy, z prasowaniem, no bo musimy sprasować tą słomę tutaj. Yy, ja oczywiście, no jak to zawsze pszenicę zostawiam dla... <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Oczywiście zostawiam sobie tą pszenicę dla yy, kur, żeby mieć. No i oczywiście świń, takie rzeczy, żeby mieć dla wszystkich zwierząt. No bo yy, co do koszenia jeszcze, no to mamy tutaj kukurydzę, no ale ona idzie na kiszonkę prawdopodobnie w całości. Yy, zobaczymy jak to, jak wyjdzie sytuacja z, yy, z ilością kiszonki z tej kukurydzy, ale raczej ona pójdzie cała na kiszonkę, bo mamy dwa, drugi silos postawiony, więc no raczej na pewno będziemy lecieć sobie z kiszonką tak dość ostro w tym sezonie, żeby jak najwięcej z, y, mieć tej kiszonki, bo krów mamy teraz mega dużo. No i wiadomo, że będą potrzebować coraz więcej jedzenia.
Co do produkcji, no to tak, mamy w rzepaku czterdzieści tysięcy litrów, więc będzie jakieś dwadzieścia tysięcy litrów. <clears throat> Kurde, przepraszam, mam chrypę. Więc będzie jakieś dwadzieścia tysięcy litrów oleju rzepakowego, więc mega kasa. No sałaty mamy już coś do sprzedania, tkaniny też, wełnę muszę sobie przewieźć od owiec, bo owce mamy dosyć wydajne już, więc będą i będą coraz bardziej wydajne. No bo jak sami widzicie, tutaj z kurami nie ma problemu. Tu już mamy coraz więcej do, dorosłych owiec, więc też będzie mega dobrze z, z kasą. No i tu no oczywiście świnie niedawno sprzedawaliśmy, więc no jeszcze zejdzie im, zanim one będą znów do sprzedania. No ale za to z krowami mamy bardzo dobrą sytuację, bo już jest ich coraz więcej. Tu już mają rozmnażanie na siedemdziesiąt procent, więc jeszcze trzy miesiące i pojawią się kolejne krowy, więc no musimy się przygotować po prostu na tę ilość zwierząt, którą mamy, bo no jednak chwilę to zajmie, troszkę one zjedzą tego wszystkiego, więc musimy mieć zapas pokarmu dla nich. Nie, nie wiem, ile dokładnie wyjdzie żarcia, będzie, będzie potrzebne żarcia dla nich, więc no nie będę wam mówił. Dlatego wolę sobie przygotować więcej, a najwyżej żeby mi zostało. No bo jednak to jest mega, mega ważne, żeby, żeby pracowały cały czas na pełnej mocy produkcyjnej, no bo inaczej będziemy stratni. No a jednak na mleku też jesteśmy mega w stanie zarobić, no bo mamy na ten moment już mamy chyba trzydzieści tysięcy litrów ponad mleka, no a jeszcze do sprzedaży chwila, więc no już teraz będzie to szło mega szybko. No i mam nadzieję, że coraz więcej będziemy zarabiać co sezon, żeby móc jakieś pola dokupywać, bo bym chciał dokupić po tym sezonie jakieś pole, żeby była możliwość dalszego rozwoju, no bo im więcej pól, tym więcej kasy, no proste i logiczne. Więc też tak będę chciał działać. Coś tej, coś tej pszenicy będziemy tutaj mieli, więc raczej nie będzie z tym problemu. Dobra, muszę jechać teraz na tamtą stronę pola. Ja sobie tu chyba na drugim końcu, na drugiej stronie pola załączę pracownika, a my pojedziemy i pójdę sobie po ciągnik, no bo jednak jest on nam potrzebny, żeby wysypać. Ja Was oczywiście serdecznie zapraszam na wszystkie live'y, jakie, jakie będą. Nie wiem, jak będzie w tym tygodniu z live'ami, bo no jednak są ferie i też chciałbym spędzić trochę czasu z, z dziewczyną, więc no zobaczymy jeszcze, jak to wszystko wyjdzie. Jak, jak będę stał z czasem. No też jest dosyć ciężko u mnie z czasem w tym tygodniu, będzie w najbliższych dwóch tygodniach w sumie będzie ciężko u mnie z czasem, więc no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, więc mam nadzieję, że jak coś mi wybaczycie, aby nie było live'ów. Ale będę starał się na ile to możliwe robić te live'y, żebyście też mieli co oglądać przez te ferie, bo wiem, że dużo ludzi, du-, wielu z Was będzie miało ferie teraz, więc no mam nadzieję, że jakoś sobie poradzimy z tym.
Na pewno nie będę chciał, będę chciał zrobić tak, żeby wszystkie oczywiście serie były prowadzone systematycznie, żeby nie brakowało odcinków, więc no też wiadomo, że to będzie, wiąże się z tym, że muszę poświęcić dużo czasu na nagrywanie, no bo nagrać siedem odcinków w tygodniu, no jest, jest to troszkę czasochłonne, a jednak żeby się tym, za-, żeby kanał się rozwijał, no to głównie muszę, potrzebuję, z-, potrzebuję mieć, kurde, mam laga mózgu, potrzebuję mieć odcinki na kanale. No wiadomo, że to jest też mega ważne. Co ja miałem mówić? No więc tak, lecimy sobie odwieźć tą pszenicę. Prawdopodobnie tu już zostaje pracownika na razie. Niech on sobie tu działa. A my pójdziemy sobie za chwilę kosić tą... Yy, czekajcie, część pszenicy mogę od razu wsypać tutaj kurom, bo widziałem, że mają mało troszkę. Więc część mogę od razu im tu wysypać, żeby miały pełny stan, a my a resztę wysypiemy do silosu. Tu jeszcze w silosie, jeśli się nie mylę, zostało nam z tamtego sezonu, więc no w magazyn-, magazynie się zaczynają robić, yy, za-, zapas się zaczyna robić coraz większy, więc się cieszę z tego. Ej, zachyciłem chyba przyczepą. Ej, co jest? Kurde, się zacina mi ta przyczepa. Dobra, niech się wysypie to. I lecimy na pole. Jeszcze najwyżej chwilę pokosimy i bierzemy się za tę trawę, bo no ta trawa y, jest dosyć ważna, żeby zro-, zrobić siano jeszcze z tej trawy. Tym razem, no i jeśli się uda w tym, w tym sezonie jeszcze raz, no to zrobimy sobie, yy, zrobimy sobie, yy, no, zrobimy sobie kiszonkę, ale nie wiem, jak wyjdzie z, yy, z tym, jak wyjdzie nam z czasem, yy, na ty, nie wiem, czy będzie jeszcze możliwość taka. Dobra, ja leci, lecę sobie chwilę sam jeszcze i włączę pracownika, już niech to dokończy. Ten zbiornik będę chciał dokosić i, i włączę pracownika na następny zbiornik, żeby to miało ręce i nogi, żeby wyrobić się z dwoma rzeczami na jednym odcinku, no bo wiem, że też ciekawsze są takie odcineczki. No, mam nadzieję, że te drzewa też w miarę szybko dorosną nam, żeby móc, żeby można było je kosić. No nie wiem ile, nie kosić, tylko ścinać. Nie wiem, ile one dokładnie rosną, nie pamiętam, nie powiem wam, bo naprawdę nie pamiętam, ile te sosny rosły, ale myślę, że coś chyba ze trzy cztery sezony musimy na pewno przeczekać, więc no to jest akurat dalekosiężny plan, więc no na, nie, na razie na kasę z tego nie liczę żadną, no ale z czasem na pewno też na tym zarobimy. Dobra, header w dół Ja sobie tutaj już chyba włączę pracownika teraz, bo widzę, że już jest prawie pełny zbiornik. Podjadę sobie tym ciągnikiem i idę kosić trawę, bo mamy jeszcze sześć minut jakiegoś odcinka, więc no muszę przyspieszyć tempo troszkę. No tu mam, tu jest trzy paski, do, jeszcze oprócz tego jednego przejechać takie dwa i troszkę paska, więc no już sobie pracownik to dokończy, a my będziemy lecieć z tą trawą, żeby na następny odcineczek już yy, kosić sobie sorgo, a najwyżej przetrząsanie takie rzeczy zostawimy sobie już po tym sorgo, bo na pewno będę chciał w następnym odcinku kosić sorgo, więc już tego możecie się na pewno spodziewać. Dobra, ja sobie tu gaszę ciągnik i przesiadam się do tego ciągnika. Yy, odpalamy, tutaj odpalamy. Słuchajcie, cofnę troszkę, no w sumie nie muszę cofać. I to sobie będziemy później przetrząsać, zgrabiać, żeby, to, żeby mieć jak najwięcej yy, tej trawy, to znaczy siana yy, z trawy. Więc tak, ja sobie tutaj w miarę yy, pokoszę, no wiele, bardzo dużo tego nie mamy do koszenia, więc to jest też duży plus. Yy, no teoretycznie plus, a praktycznie minus, no bo zależy jak na to popatrzeć, bo mamy troszkę, yy, troszkę jest tego koszenia, ale nie tak bardzo dużo, więc myślę, że w miarę się powinienem jakoś obrobić z tym, yy, z tym koszeniem. No tu drzewa, drzewka mamy, więc będzie dopiero za jakiś miesiąc, dwa będzie widać je bardziej, bo muszą podrosnąć, to wtedy będzie je widać, bo na razie są tak słabo widoczne dosyć, no ale yy, jak to małe drzewka, no normalne, że ich nie będzie, nie są, nie będzie ich od razu widać jakoś bardzo. Yy, no powiem wam, że jeszcze mamy troszkę tych, tego koszenia w tym sezonie, yy, tym kombajnem, no bo jeszcze kilka pól mamy, a też yy, mi się, mi się tak naprawdę jakoś nie śpieszy bardzo z tym koszeniem, no bo chcę też, żebyście mieli co oglądać, więc no ja, to, ja staram się jak najlepiej prowadzić te odcinki i mam nadzieję, że mi dacie znać w komentarzach, czy wam się podobały. Jeśli ktoś dotrwał do tego odcinka, to nie napisz w komentarzu, że dotrwałeś yy, i że jak ci się podoba ten odcineczek. No mam nadzieję, że wam się, że się podoba i że będzie coraz to lepiej. Mam na-, myślę też, że w miarę ciekawe te odcineczki wam yy, robię. Więc tak, no zastanawiam się, jak przyspieszyć troszkę rozwój tych krów, no ale nie da się już bardziej przyspieszyć, więc no musimy niestety tak przeboleć już tak ten czas, zanim będą, będzie na tyle krów yy, na pełną oborę, na pełne obory dwie, no bo wtedy będzie już z mleka ogromna ilość, mleka będzie ogromna ilość i to mnie będzie tak naprawdę cieszyć, bo na ten moment chyba w jednej oborze możemy mieć czterdzieści osiem sztuk, no to czterdzieści osiem sztuk y, razy dwa, no to mamy już y, prawie sto sztuk, dziewięćdziesiąt sześć sztuk, więc no dziewięćdziesiąt sześć sztuk krów już będzie produkować mleka w du- dużą ilość y, miesięcznie, no i też będą, będzie potrzebować dużą ilość żarcia miesięcznie, więc no wszystko się wiąże z czymś, no ale myślę, że też y, będzie to opłacalne. Y, dlatego na pewno muszę sobie przygotować y, całe dwa silosy w tym sezonie kiszonki.
Jestem ciekaw, jak wygląda sytuacja z tym, z tą kiszonką, bo jak zauważyłem ostatnio na live'ie, jest jakiś bóg, tylko nie wiem, czy ze wszystkimi silosami yy, na kiszonkę, czy tylko z tym, który ja miałem postawiony, że znika, zni-, za-, zaczęła mi znikać kiszonka sama od siebie, bez żadnej przyczyny. Mm, dlatego też zastanawiam się, żeby nie, żeby nie było tak, że mi tu też zacznie znikać, yy, kiszonka, bo tego bym naprawdę nie chciał. Yy, więc zobaczymy, jak to wszystko wy-, wyjdzie w praniu. No bo musiałem, na, na live'ie musiałem po prostu wyciągnąć kiszonkę, zacząć wyciągać kiszonkę z silosa, bo inaczej bym stracił całą kiszonkę, bo tak średnio co godzin, co godzinę, y, ubywało sto tysięcy litrów z silosa, więc no to jest mega duża ilość, która znikała i nie ma, nie, nie ma przyczyny tak naprawdę tego, więc no zobaczymy, jak to będzie wszystko, y, się okaże. Dobra, zrobimy jakiegoś screena na miniaturkę, żeby było co zrobić. No będzie, mamy dosyć dużo mimo wszystko tę łąkę, więc też będzie troszkę tego siana, dlatego też raczej to będą ostatnie sianokosy w tym sezonie. Yy, no bo mam tam jeszcze z tamtego sezonu, z tamtego sezonu jeszcze siana troszkę, no i w tym sezonie też zro-, robiłem już sianokosy, więc też jest, jest troszkę tego siana, więc no myślę, że wystarczy nam na ten, na ten sezon. Yy, tak samo, no wiadomo, możemy nadrabiać troszkę słomą, możemy nadrabiać troszkę, yy, troszkę kiszonką jak coś, więc no zawsze jest jakiś, jakaś alternatywa, żeby, yy, nie zabrakło. Więc to, tym się akurat bardzo jakoś nie przejmuję, bo wiem, że jakoś jak coś sobie poradzę. Więc tak, no bawełny, tej nie bawełny, tylko yy, wełny mamy troszkę yy, na pewno u naszych owiec, więc dostarczę je, je poza odcinkiem tą wełnę, żeby się już tutaj dalej te tkaniny produkowały, bo jak na razie się chwilowo wstrzymała produkcja, no bo nie mamy na tyle wełny, ale myślę, że jak już te owce wszystkie do-, dorosną, no to już będzie wystarczająca ilość na tą jedną produkcję tkanin i że ta fabryka będzie produkować cały rok, bo na tym mi najbardziej zależy, bo to jest mega do... <clears throat> przepraszam, bo jest to mega dochodowy biznes, dlatego też chcę się tym zająć. Więc co no, ja tutaj już mogę wyłączać sprzęty, składać je i odstawiać na miejsce. Widzę, że tam pszenica się skończyła kosić, więc skoczę sobie jeszcze odebrać tą pszenicę i w następnym odcinku bierzemy się za to sorgo, yy, ogarnąć to sorgo. Więc ja się tu rozepnę za chwilkę, a przesiadam się tutaj, żeby yy, wysypać to z tego kombajnu. No i zaraz obczajmy jeszcze, ile mamy w silosie. Niech on tam już powoli jedzie w tamtą stronę, a ja sobie tu obczaję, ile ja tu mam w silosie. Pszenicy mamy czternaście tysięcy trzydzieści, oho, troszkę mamy. Owiec pójdzie oczywiście na sprzedaż, chyba że nie wiem jak jest, czy on może być dany świniom, yy, owiec jako tako, więc muszę sobie to sprawdzić też, bo jak coś możemy to przekazać świniom, ale muszę sobie obczaić zwierzęta.
Yy, nie to o to chodziło mi, tylko zwierzęta, świnie, co one mogą jeść? Yy, kukurydza, pszenica, jęczmień, rzepak, słonecznik, soja, sorgo, buraki cukrowe, więc nie, może, nie mogą jeść, yy, nie mogą mi tego jeść yy, owsa, więc owiec pójdzie na sprzedaż, żeby kasa była, bo nie, nie można, nie mogę do niczego tego wykorzystać, no i musiałbym mieć fabrykę płatków zbożowych, to wtedy bym mógł robić, wykorzystać sobie owiec, no ale jak na razie nie zapowiada się na to, żeby nawet nie myślę na razie stawiać y, fabryki płatków zbożowych, więc też nie będziemy z tym nic robić. Yy, więc ja, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Trzymajcie się. Cześć.